Serwus, ahoj wszystkim rozbitkom na Morzu Whisky. To już ostatni odcinek z tym skaczącym oczoebnym obrazem. Przetrwaliśmy. Mam nadzieję, że zawartość będzie ciekawa na tyle, że wytrzymacie, dotrwacie. Ahoj i do następnego już normalnie zrealizowanego materiału. Dzięki, że ze mną jesteście, trzymajcie się i zapraszam do odcinka. Ahoj wszystkim rozbitkom na Morzu Whisky. Z tej strony wita Was Konrad Puccini. Puć UPKA Mother Lovers. Witam dzisiaj w kolejnym odcinku. No mamy whisky amerykańską, America, Murica. Whisky Knob Creek Straight Rye Whiskey. Small batch, patiently aged, 100 proof, czyli nasze swojskie 50 volta. I co za tym idzie? Gdzieś na początku lat 90. Tak przypuszczam, że włodarze destylarni i marki znanej worldwide na całym świecie, potentata w zasadzie w dziedzinie bourbonu, bourbon number one worldwide, Jim Beam, postanowili pewnie sobie zrobić coś takiego, jak troszkę spremiumizować się, zrobić jakąś whisky bardziej starannie, może nawet nie tyle bardziej starannie, co żeby poświęcić jej więcej czasu, żeby ona była jakościowo lepsza trochę, żeby dłużej dojrzewała i stworzyli markę Knob Creek. Jak sobie tak popatrzymy generalnie po szacie wizualnej, po butelce, po etykiecie, no to ono nam się w żaden sposób w zasadzie z destylarnią Jim Beam nie kojarzy. Gdybyśmy o tym nie wiedzieli, że właśnie tam jest produkowana, no to byśmy nie wiedzieli, tak? I co my tutaj mamy? Nie żebym ja nie lubił Jima Beama, bo oczywiście no, zwykły, klasyczny Jim Beam, no, surykatka jaka jest, każdy widzi i każdy wie. Natomiast to zwykły Jim Beam to był dla mnie trunek studencki, imprezowy. Ale już te wypusty typu tam Jim Beam Black już jest ok, Double Oak czy Double Barrel, już teraz nie pamiętam, z tą granatową etykietą. I później już jest w zasadzie coraz lepiej. Ogólnie destylarnię Jim Beam jakoś tak bardzo dobrze gdzieś tam w serduszku ciepłymi uczuciami darzę. Natomiast oczywiście, no podstawowa edycja to podstawowa edycja. Oni tam mają masę, masę różnych Innych jeszcze jakby odnóg swojej działalności, innych podmarek, ale no już jesteśmy tutaj przy Knob Creeku. Ale w ogóle, no bo Jim Beam to oczywiście się kojarzy z bourbonem i mamy bourbon pod marką Knob Creek butelkowany, destylowany. Natomiast tutaj chciałem trochę w inną stronę odbić i poruszyć temat amerykańskiej whisky żytniej, czyli tej takiej pre-prohibition, przed prohibicją, tego takiego w Stanach bardzo znanego kiedyś gatunku, który się jakby odradza na nowo. Tych whisky żytnich zaczyna być coraz więcej i to widać generalnie, jak sobie Państwo popatrzycie w portfolio każdej większej destylarni bourbonu znajduje się wersja żytnia, znajduje się ta żytnia alternatywa. Bulleit żytni, Wild Turkey żytni, żeby daleko nie patrzeć, Woodford Reserve żytni i nawet te już sięgając wyżej, te jakościowo takie premium, premium smaczki typu tam Michter's żytni, czy Balcones żytni, etc., etc. Jim Beam ma wersję żytnią, Wild Turkey ma wersję żytnią, Jack Daniels ma wersję żytnią. Każdy taki, a są też destylarnie, które się tylko i wyłącznie w produkcji whisky żytniej specjalizują. Natomiast tutaj mamy jakościowo tą taką podmarkę stojącą trochę wyżej od tych klasycznych Jimów Beamów. Mamy Knob Creeka właśnie w wersji żytniej, co nam mówi to, że przynajmniej tak jak odwrotnie proporcjonalnie, jak w Bourbonie 51% zasypu mash bill to musi być kukurydza, tak tutaj w przypadku whisky, amerykańskiej whisky żytniej 51% to musi być żyto w miksie pozostałych składników. Dobrze, to ja bardzo lubię żyto. Generalnie uważam, że fajnie, że powoli ten styl powraca, że mamy tych whisky coraz więcej. Przelejmy sobie tego Knob Creeka, bo on ma w końcu 50%, więc to też nie w kij dmuchał. Taki nie ma ręki, nie ma nogi, ale za to ma 50%, bo to lisek nie w kij dmuchał. Przelejmy sobie tego liska. Piękny kolor. No tutaj w przypadku amerykańskich standardów musi być to kolor naturalny. Oni się nie bawią. Kolor no rudy, jak faktycznie jak lisia kita. Tego liska nie w kij dmuchał. I zobaczmy sobie, jak on tutaj na nosie nam się otwiera.
Tutaj mamy ciasto piernikowe, mamy landrynki, mamy wanilię, mamy pikantność, mamy pieprzność. Ale nie pieprzność taką etylową, alkoholową, tylko pieprzność taką bardziej przyprawową. Co jest takie generalnie jakby sztampowe dla whisky żytniej, ale to wszystko jakby tutaj nam się otwiera właśnie w tą stronę. Natomiast zapach łagodny, zapach słodki, bardzo profil. Jest też skórka przypalonego chleba. Bardzo przyjemnie. Czasem jak na grilla wrzucimy, już jesteśmy przejedzeni tym mięchem, takie barbecue idzie syte i ktoś mówi, a ja sobie wrzucę kromkę chleba na grilla. I tak to jeden sobie wrzuci kromkę chleba i drugiemu zapachnie ta kromka chleba i nagle wszyscy chcą sobie ugrillować kromkę chleba. I nie dadzą zjeść temu pierwszemu. Po całych tych żeberkowych, mięsnych czy tam jakichś stekowych rewelacjach nagle się okazuje, że kromka z chleba z grilla jest najlepsza. Ale to często tak jest, że piękno tkwi w prostocie. I tutaj taką przypaloną właśnie kromkę chleba fantastycznie czuć. Zobaczmy sobie, jak jest w smaku. 50%. No, ja sobie jej tu widzę nie poszczędziłem. Tak po pańsku sobie nalałem. A co? Kto biednemu zabroni żyć jak bogaty? Trochę jak kuchnia tajwańska, taka słodko-pikantna. Takie rozdwojenie jaźni. No ale czuć, że to nie jest bourbon. Tu smak jest cięższy. On jest bardziej przysadzisty, taki bardziej złożony. Ta pikantność, ta słodycz. Słodycz jest praktycznie taka likierowa. Pikantność jest ostra. Przywodzi na myśl papryczkę chili, przywodzi na myśl nawet lekki jakiś taki ocet jabłkowy. Przywodzi na myśl zdecydowanie właśnie piernik, mocne imbirowe klimaty. Ale to o dziwo wszystko jakoś się fajnie komponuje. Przede wszystkim whisky jest charakterna. Nie jest to whisky jakaś mocno delikatesowa, jakaś, przy której się można zadumać. Nie no, jest to Amerykaniec, natomiast bardzo uczciwy stosunek jakości do ceny. Whisky zrobiona jak Pan Bóg przykazał, czuć fajne żyto, czuć, że to jest whisky z jednej strony słodka, z jednej strony taka Właśnie lukrecjowo-budyniowa, a z drugiej strony pikantna, narowista. Jest trochę chrzanu, są te papryczki chili gdzieś wychodzą i to bardzo szybko, zaraz po tej pierwszej fali słodyczy jest to takie pikantne uderzenie. Jakbym ocenił? W skali męskości 9 na 10, w skali małgorzowatości żona mi godzinę temu powiedziała, że mniamniuśne, słodkie, no to co ja mam powiedzieć, to 9 na 10, chociaż wydawało mi się, że dużo mniej. W skali kontemplacyjności to tu <laughs> 5 na 10, bo te smaki są proste, oczywiste. W skali ogólnej miodności myślę, że to takie uczciwe 8. To jest ósemka, która ani nikogo nie obraża w jedną, ani w drugą stronę. To jest takie między Bogiem a prawdą. Więc bardzo fajna odskocznia od bourbonów. Ciekawa w ogóle strona eksploracji tej amerykańskiej odsłony whisky. Amerykanie już teraz robią wszystko. Robią single malty, które jeszcze się do nas bardzo powoli, powoli przebijają, ale już ta whisky żytnia wkracza na salony, już mniej więcej naprawdę rywalizuje ten rynek i do świadomości gdzieś konsumenckiej przechodzi, tych whisky żytnich jest coraz więcej. Ja serdecznie tutaj jestem jak najbardziej mecenasem i propagatorem tego smaku żytnich whisky. Ja bardzo do nich lubię wracać i bardziej je, szczerze, bardziej je sobie cenię. Oczywiście fajnego bourbonu napić się z kumplem czy w knajpie nigdy nie pogardzę, natomiast whisky żytnie jednak dla mnie są ciekawsze przez tą taką swoją narowistość, przez tą taką swoją większą, zdecydowanie większą złożoność, bo jednak żyto jest dla mnie ciekawsze i w destylacie czystym niż kukurydza i o czym tu? Jak mawiał klasyk. God bless ya! God bless you! Dzięki, że ze mną byliście. God bless you! Ahoj!